Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w telewizji Górczewska wysłuchałam w programie informacyjnym odczytaną przez panią redaktor Anetę Kober informację Prezydium Rady Nadzorczej z dwóch ostatnich zdalnych posiedzeń Rady, to jest z dwudziestego siódmego maja i ósmego czerwca. Prezydium Rady w formie pisemnej przekazało do telewizji Górczewska wykaz uchwał, które zostały podjęte na posiedzeniach, nie podając do wiadomości członków spółdzielni ani ilości osób biorących udział w głosowaniu, ani stosunku głosów oddanych za daną uchwałą, ani też, czy były w stosunku do poszczególnych uchwał zgłaszane jakieś wnioski formalne. Zabieram dzisiaj głos w tej sprawie, ponieważ jestem przekonana, że Rada nie mogła mieć na myśli, podejmując uchwałę numer osiemnaście przez dwa tysiące dwadzieścia, w której to uchwale upoważniła Prezydium Rady Nadzorczej do informowania członków spółdzielni o bieżących pracach Rady, nie mogła mieć na myśli odbieranie głosu pozostałym członkom organu, którzy pełnią swoje funkcje z wyboru, a nie z nadania. I tak, jak w jednej ze swoich opinii prawnych pan mecenas Andrzej Ceglarski dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku dowodzi, że z faktu posiadania przez członków Rady swoich mandatów, jak wynika z ustawy Prawo spółdzielcze i statutu S M G, posiadamy uprawnienia, ale także obowiązki. A więc z poczucia obowiązku będę informowała swoich wyborców o okolicznościach, w jakich podejmowane są na posiedzeniach Rady uchwały. Moi wyborcy mają prawo wiedzieć, jakie mam zdanie na tematy, w stosunku do których na posiedzeniu Rady zapadają decyzje wyrażane w formie uchwały. Jeśli chodzi o posiedzenie z dwudziestego siódmego maja, to przekazałam już Państwu wiedzę na ten temat w dniu pierwszego czerwca.
ósmego czerwca podjęta została uchwała, która głosami siedem za, trzy przeciw przyjęła wykonanie planu finansowego Spółdzielni Mieszkaniowej Górczeska za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Treść uchwały została uzupełniona o zapisy, które w swoim wniosku formalnym zgłosił przewodniczący komisji Z G M u, pan Antoni Parys, i o których mówiłam Państwu w poprzedniej relacji z dnia siódmego czerwca. Przeciw tej uchwale głosowała pani Krystyna Wójcicka, głosował pan Andrzej Lazur i ja, ponieważ w naszym, nasz głęboki sprzeciw budzi takie zarządzanie, w wyniku którego po raz pierwszy spółdzielnia wykazała na koniec roku obrotowego wynik ujemny, to znaczy nie osiągnęła zarządzania naszym bądź co bądź niemałym majątkiem takiego przychodu, który pokryłby koszty działalności i wykazał nadwyżkę do podziału. Wręcz odwrotnie. W wyniku złego zarządzania zadłużono wiele nieruchomości, na przykład moja nieruchomość wykazuje wynik ujemny w wysokości ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Nadmienić także należy, że wśród osób głosujących za przyjęciem tej uchwały, a byli to pan Janusz Maryl, pan Marcin Bednarski, pan Stanisław Skrzek, pan Antoni Parys, pan Stefan Cichy, pan Dariusz Koszałko i pani Ewa Dylińska, były dwie osoby, które głosowały drogą S M S. Zgodnie z zasadami, które wielokrotnie w dniach od dwudziestego kwietnia były przyjmowane, ustalane, przegłosowywane, żeby ostatecznie dwudziestego siódmego maja Rada Nadzorcza je przegłosowała na posiedzeniu organu, w punktach trzy i pięć tychże zasad jest jednoznaczne, jednoznacznie określony sposób głosowania, a brzmi on w sposób następujący. Głosowanie nad uchwałami odbywa się elektronicznie na wskazany adres poczty elektronicznej, a w uzasadnionych przypadkach przez złożenie pisma w skrzynce korespondencyjnej spółdzielni.
Powyższy zapis zatem nie umożliwia głosowania za pośrednictwem es em esów. Tak więc, aby Rada Nadzorcza sama nie łamała swoich uchwał, w protokole z posiedzenia Rady powinno być podane, że za przyjęciem uchwały w sprawie wykonania planu finansowego za dwa tysiące dziewiętnasty rok głosowało pięć osób, a przeciw trzy osoby. Jeśli zaś chodzi o uchwały dotyczące przyznania premii za czwarty kwartał dwa tysiące dziewiętnastego roku dwóm członkom zarządu, to nie będę tu wygłaszać żadnego komentarza, ponieważ każdy członek Rady Nadzorczej miał prawo oddać głos zgodnie ze swoją wiedzą, przekonaniem, w zgodzie z własnym sumieniem. Ponieważ paragraf dwunasty ustęp pięć regulaminu Rady Nadzorczej mówi, że imiennie, a więc w sposób jawny głosuje się nad wszystkimi uchwałami, z wyjątkiem spraw organizacyjno-porządkowych, to pozwolę sobie zapoznać Państwa ze szczegółami tego głosowania. Za przyznaniem premii dla pani prezes Małgorzaty Cichockiej głosowali pan Janusz Maryl sześćdziesiąt procent, pan Marcin Bednarski pięćdziesiąt procent, pan Stanisław Skrzek sześćdziesiąt procent, pan Antoni Parys sześćdziesiąt procent, pan Stefan Cichy sześćdziesiąt procent, pan Dariusz Koszałko pięćdziesiąt procent, pani Ewa Dylińska czterdzieści procent, pani Krystyna Wójcicka jeden procent, pani Hanna Matulka jeden procent i pan Andrzej Lazur jeden procent. Zaś za przyznaniem premii panu prezesowi Grzegorzowi Kretkiewiczowi głosowali pan Janusz Maryl sześćdziesiąt procent, pan Marcin Bednarski pięćdziesiąt procent, pan Stanisław Skrzek sześćdziesiąt procent, pan Antoni Parys pięćdziesiąt procent, pan Stefan Cichy sześćdziesiąt procent, pan Dariusz Koszałko pięćdziesiąt procent, pani Ewa Dylińska czterdzieści procent, pani Wójcicka jeden procent, ja jeden procent i pan Andrzej Lazur jeden procent. I tak jak wcześniej mówiłam, zgodnie z przyjętymi zasadami, za którymi głosowali między innymi dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku pani Ewa Delińska i pan Dariusz Koszałko, nie mieli oni prawa głosować za wyżej wymienionymi uchwałami za pomocą es em esów. Należałoby więc uznać ich głosy za nieważne i powtórnie przeliczyć przyznane premie lub powtórzyć głosowanie, jeśli premie zostały już wypłacone. To, co stało się ósmego czerwca na posiedzeniu Rady w sprawie głosowań, jasno pokazuje, jak niewielką wagę przykładamy do stanowienia i przestrzegania prawa, które sami stanowimy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę.